Puszcza Gorzowska jest bardzo ciekawym przyrodniczo fragmentem lasu. Od wielu setek lat świadomie gospodarowane przez leśników, bo pierwsze zapiski o takiej służbie leśnej, która tutaj funkcjonowała w ramach zakonu cystersów, są już z początków szesnastego wieku i wtedy już były stanowiska, które się stricte zajmowały prowadzeniem gospodarki leśnej na tych terenach. I te pięćset lat funkcjonowania tego leśnictwa, myślę, że to ma tu swoje odzwierciedlenie w stanie lasu, jak, jaki tutaj się znajduje. Są to drzewostany sosnowe z bardzo bogatym drugim piętrem buka, graba, dębu. Te drugie piętro ma zadania rozliczne. Raz, że poprawia żyzność gleby, ocienia, oczyszcza, oczyszcza strzały sosen z gałęzi, a dodatkowo daje biomasę, już nie mówiąc o wzbogacaniu różnorodności biologicznej, bo jednak jest, ten las jest o wiele bogatszy wtedy. Dosyć często się zdarza tak, że na siedliskach żyźniejszych, kiedy stwierdzimy, że to drugie piętro ma bardzo dobrą jakość, to również zamieniamy te drzewostany, jakby jeżeli idzie o skład gatunkowy. Zostaje sosna usunięta, buk, czy ewentualnie rzadziej dąb po prostu pozostają jako drzewostan, który dorasta do swojego wieku i, i, i wtedy troszeczkę ta gospodarka nasza się zmienia. Z punktu widzenia leśników jest to jak najbardziej korzystne, bo mamy ciągłość produkcji i nie dochodzi do takich sytuacji jak tutaj, że gdzieś tam fragmenty wylesiamy i potem mamy dużo pracy chociażby z odchwaszczaniem, bo widać, że na takich żyznych gruntach to chwasty rosną lepiej niż trawa w ogródku. Konieczność takiego tworzenia drzewostanów mieszanych jest bardzo zdrowym zjawiskiem. Poprawia to zdrowotność tych drzewostanów, ogranicza nam ryzyko hodowlane, które występuje, na przykład pojawienie się jakichś owadów, szkodliwych grzybów, może zniszczyć jeden gatunek, a my wtedy jakby zostajemy z trochę zniszczonym gatunkiem, ale mamy inne gatunki, które ratują nam ciągłość tego lasu i tej gospodarki, którą tu prowadzimy.
Takie drzewostany w dużej mierze powstawały na skutek działalności człowieka. To nie jest spontaniczne. W wieku trzydziestu kilku, czterdziestu kilku lat wieku sosny, dopiero wtedy są stworzone odpowiednie warunki, takie, kiedy możemy wejść z tym gatunkiem dodatkowym, który możemy wyprowadzić pod, no, pod tym ciemnym lasem. No i właśnie tutaj mamy do czynienia z takim zjawiskiem, kiedy w pracy leśnika potrzebna jest taka wyobraźnia przyrodnicza. My musimy widzieć, co z tym drzewostanem będzie za sto lat. Decyzje nasze determinują działania na najbliższe kilkadziesiąt lat. W Nadleśnictwie Kłodawa dużą wagę przywiązujemy do ochrony przyrody. Teren puszczy jest obiektem chronionym w wielu aspektach. To bardzo duża część puszczy znajduje się w obszarach Natura dwa tysiące. Znajduje się też kilkanaście rezerwatów przyrody, z czego trzy na terenie Nadleśnictwa Kłodawa. Tu przykład jeden z takich no, ciekawszych to jest Buki Zdroiskie. Dobrze zachowana żyzna buczyna. Całość tutaj pozostawiona w takim urokliwym fragmencie jak ten. Myślę, że oddaje też charakter buczyn puszczy. Oprócz rozlicznych form ochrony przyrody w lasach państwowych, w lasach państwowych również mamy zastosowane takie wewnętrzne procedury, które nakazują nam chronić szczególnie ciekawe, niedostępne, urozmaicone fragmenty lasu. I tak na przykład tutaj mamy około osiemdziesiąt hektarów lasów chronionych przez samych leśników, w których tak naprawdę my od kilkudziesięciu, myślę dwudziestu, trzydziestu lat nie wykonujemy żadnych większych prac związanych z pozyskiwaniem drewna, oprócz sytuacji ekstremalnych, które wymuszają od nas e, takie działania. Tu jest taki w zasadzie przykład tego, gdzie no mamy jakby zgromadzoną większą ilość drewna leżącego, posuszowego. Drewno pierwsze, które się wykłada w tych drzewostanach, to oprócz tych drzew, które są łamane przez wiatr czy umierają ze starości, to są drzewa krótkowieczne, czyli osiki, jakieś graby, które w porównaniu z dębem no, zdecydowanie krócej żyją. Takie martwe drewno w lesie jest bardzo ważnym elementem Aczkolwiek te wszystkie elementy muszą być połączone w całość. Chodzi o zachowanie jakby tej struktury i ciągłości lasu jako takiej, czyli nam jest potrzebny i trochę młodego lasu w takich fragmentach, i starego lasu. Pomimo tego, że jakby przez wiele dziesięcioleci wręcz obligatoryjnej gospodarki leśnej, która wymagała od nas pozyskiwania surowca, udało się to uchronić bez jakby tworzenia ekstra form ochrony przyrody. No my nie musieliśmy to robić parku narodowego, rezerwatu czy jakichś innych obiektów chronionych. Takie perełki jak tutaj to jest jak najbardziej coś, co, z czym się szczycimy, lubimy, pokazujemy, chwalimy się i nawet udaje nam się przekonywać przyrodników, że możemy budować na tym przyszłość trwałości lasu i ochrony przyrody. Wiele takich miejsc ciekawych, zasługujących na, na chwilę refleksji nawet. Staramy się oszczędzać, chronić. Pozostawiamy to przyrodę samej sobie. Znajdujemy się nad kanałem rzeki Kłodawka. Woda to życie, Kłodawa ma dużo wody i staramy się jak najbardziej to wykorzystywać.
Duża powierzchnia jezior i, i znaczna ilość zbiorników wodnych tutaj w kompleksach leśnych Puszczy Gorzowskiej powoduje, że mamy mm, większą wilgotność niż na, na terenach otwartych bez takiej ilości tafli wody i mimo naszych małych opadów rocznych, stosunkowo niewielkich w stosunku do innych rejonów Polski, ta wilgotność wynikająca z obecności zbiorników znacząco poprawia udatność zabiegów hodowlanych typu przebudowa drzewostanów sosnowych na mieszane, wprowadzanie buka pod sosną, co jest taką specyfiką kłodawską, można powiedzieć. To wszystko właśnie dzięki parowaniu, dużej ilości mgieł. No, woda pomaga, wiadomo. Takie eksperymenty na, na żywej tkance przyrody udają się wtedy znacznie lepiej i, i mamy tego efekty. Puszcza Gorzowska jako tutaj zbiorowisko drzewostanów i, i wód stojących i płynących stanowi bardzo ciekawe i bogate środowisko życia wielu gatunków ptaków. Na naszym terenie mamy między innymi z takich rzadkości ornitologicznych bielika, rybołowa, sokoła wędrownego. Obserwujemy te, te gatunki już od paru lat. Od niedawna również mamy lęgi wszystkich tych wymienionych rzadkości. Jeżeli chodzi o rybołowa i, i sokoła, pomocny okazał się program reintrodukcji sokoła wędrownego i program ochrony rybołowa. I w związku z tymi programami zamontowaliśmy platformy lęgowe, które z sukcesem są zajmowane.
Dlaczego tego rybołowa trzeba chronić ogólnie w skali całego kraju? Otóż mamy takie zjawisko od lat obserwowane w Europie, że Polska jest specyficzną, niechlubną białą plamą, jeżeli chodzi o liczebność tego ptaka w Europie. Tuż za Odrą w Brandenburgii chociażby mamy tych par około sześciuset, a, a po drugiej stronie Odry, czyli w, w naszym kraju, mamy ich niespełna trzydzieści od lat notowanych, lęgowych, mówię o parach lęgowych. Jeżeli chodzi o bazę żerową, jesteśmy bardzo do Niemiec podobni. Jeziorność naszego kraju też nie odbiega znacząco od, od jeziorności tych terenów Niemiec, gdzie rybołów występuje w takim zagęszczeniu. No i niestety można powiedzieć, że jedną z przyczyn może być mentalność ludzka. Jako monofag, który odżywia się tylko i wyłącznie rybą, a jednocześnie oportunista pokarmowy, leci na stawy hodowlane, bo, bo tu jest najłatwiej pozyskać pokarm. A na tych stawach bardzo często, nie zawsze, bo tutaj nie należy oczerniać całego środowiska stawiarzy, ale jest przeganiany, czy to legalnie za pomocą armatek hukowych, gdzie są decyzje R D O S I u na tego typu akcje płoszenia, lub nielegalnie właściciel stawu strzela z broni śrutowej najczęściej i te ptaki giną. Dodatkowym negatywnym czynnikiem wpływającym na liczebność rybołowa jest fakt jakby sposobu życia tego ptaka, czyli to, że połowę roku spędza on na migracji. Miejsca, do których udaje się na zimowiska, są dosyć odległe w południowej Afryce, w związku z tym ma tysiące kilometrów do pokonania i, i to również statystycznie jest duża możliwość, że spotka go coś złego. Wiadomo, że te aspekty oddziaływują zarówno na polską populację, jak i niemiecką. My próbujemy dojść do tego, co jest takim czynnikiem X tutaj u nas w Polsce, powodujące, że linia rzeki odcina tak wyraźnie tą liczebność i można powiedzieć, że my jesteśmy odpryskiem populacji niemieckiej i niemiecka populacja utrzymuje tą naszą tutaj taką satelitarną, szczątkową populację polską. I próbujemy sobie odpowiedzieć właśnie, co się dzieje, jakie czynniki wpływają na tą mizerną liczebność rybołowa w Polsce i jak temu zapobiegać, żeby było inaczej zwyczajnie, żeby ten rybołów pojawiał się częściej nad, nad polskim niebem, żeby można go było zobaczyć nad jeziorem, nad rzeką, jak poluje w spektakularny sposób, bierze rybę z wody, bo, bo są to nie, niecodzienne widoki. Program daje nam pewne odpowiedzi, część rzeczy jeszcze nie wiemy, część wymaga opracowania danych, między innymi dużo materiału z fotopułapek, są zakładane logery satelitarne na ptaki, w związku z tym to też daje nam ciekawe informacje. Kamera online przy gnieździe również robi świetną robotę i wybudowano wiele platform lęgowych dla rybołowa. Te platformy bardzo się sprawdzają, są atrakcyjną tutaj lokalizacją dla ptaków, chętnie budują na nich swoje gniazda. To jest taki fundament swoisty, takie zaproszenie dla nich i, i one potrafią tą platformę odnaleźć w lesie i, i zaakceptować jako swoje gniazdo.